Jakbyś sobie chciał opony kupować na jakiekolwiek, to bardzo ci polecam te, co mam tutaj właśnie u siebie.
Mam?
To jest świetna opona, robi bardzo długie dystanse i nawet fajnie robi w błocie, jest takim półśrodkiem spoko nawet.
No spoko. A ona jest wyższa chyba, nie? Niż te, co mam, czy, czy taka sama?
To już ja ci taki rozmiar sobie kupisz, jaki będziesz chciał.
Aha, dobra, okej, no jasne, spoko. No myślałem o tym powoli, bo, bo w zimie to strasznie chodził na boki quad.
Ale proponowałbym tobie kupić dwadzieścia osiem, nie?
Czyli wyższe?
O dwa cale. Minimum.
No, miejsce jeszcze jest chyba tam do osłon.
Jeśli chcesz oczywiście mieć prześwit, a jak chcesz zapierdalać, no to nie, wiadomo.
Nie, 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 to wiesz.
Bo im mniejsza opona, to...
Ach.
Co tam?
Uważajcie na ten gałąź właśnie.
Paweł, to ty?
Jest okej?
Ja zawaliłem, ale w kask.
A to nie bolało.
Nie.
W kask nie boli. Tylko nie w szczepionkę, wiesz? Ale powiem wam, tak szczerze, yy, cztery osoby to jest optymalnie w chuj, nie?
No, no.
Bardzo optymalnie. Bo jak jest więcej, jak jest więcej...
No w dziesięć, w dziesięć to był to, to dramat. Jeszcze na takie błota to kurde, po nas to by było dra
Tak, bo nawet wiecie, pogadać albo coś, no to jest jeden wielki ryk na tych interkomach.
dramat.
I tak, no cztery to jest optymalnie bardzo.
Uwaga, tutaj jest podbicie.
Wiem, tu jest taki dołeczek, no. Ja tu jeździłem, miałem tędy trasę, yy, jak miałem tę wypożyczalnię pseudo, nie?
A. A było branie na tą wypożyczalnię duże? W sensie...
Ogromne.
A, popatrz.
Że ósmy raz o to pytasz, ale tak.
Nie, nie. Pytałem, pytałem dlaczego przerwa, przerwałeś kilka razy, no, z tego co pamiętam.
Nie, wiesz co, tak, ale... Bo...
No, mówisz, że miałeś wypadki jakieś tam z ludźmi.
Stary, ja mam jeździć kładem całe weekendy i, i, i co?
Uwaga, dziura po lewej.
Bez przesady to było. To byś musiał brać za to trzy, cztery razy więcej niż wtedy. Że się kupę kasy, nie? To nie zamortyzuje składa, chłopie. To ci się nie wróci nigdy, nie?
Nie masz racji. To wiem.
Wiesz, że to ja musiałbyś zrobić, a wystarczy jeden wypadek albo jedna awaria. Dziękuję, cyk, dobranoc, jesteś plecy totalnie. A ubezpieczenie? W dupę sobie można wsadzić, wiadomo.
To jest, tylko że...
Tak.
Tutaj, o tam, do góry.
No, Sławek tu.
Dobra, już zawracam.
L.
No, ale na pewno.
Tutaj... No zawsze tu był...
Ta góreczka jest nie, nie za mała.
Bo zawsze tu był szlaban. Chyba tu. Zajebiste. Tu jest bardzo fajny objazd. Chyba tu. Jesteście tam?
Tak.
Jesteśmy, jesteśmy cały czas skupieni, tak.
Tak, zaraz.
Nie, nie, no trzeba, trzeba, bo tutaj...
No, dobiję troszeczkę momentami rzeczywiście. Gdzie Paweł pojechał?
Jest tam przeskok, czy nie?
Tutaj, tutaj tak jakby może. Czekaj, ja tam nie widzę nigdzie. Tu jest przeskok za mną. Tu jest tak jakby droga.
Nie.
Tu za mną jest chyba droga.
No tak wygląda właśnie, kurczę, na górze jest taki, taki prześwit, no.
No. Tak.
Że tutaj?
No.
Ale to poczekaj, Paweł, na nas.
Dobra.
No tak, tutaj. I jeszcze...
Jest, jest droga.
Tak, tak, czyli szczytem, tam musieliśmy po prostu, nie, nie odbiłem w którymś momencie.
I tam drzewo leżało, więc no nie dało się na...
Tutaj też u góry macie drzewko, ale to przeskakujecie.
Tak. Tutaj już jest kilka dróg. W prawo, w lewo.
No i na razie prosto, no na razie prosto.
Prosto. Dobra.
Nie no, czuć czasami przy ruszaniu wolnym na H, e, że przeskakuje, znaczy nie, szarpie.
Ale to jest normalne! Bo, bo C F K nie ma, C F K nie ma sprzęgła jako tako.
No nie, nie było tak wcześniej. No wiem, ale, ale szarpie, tak, tak nie skakało, więc pasek jest tam. E, z chłopakami jechałem, z Bożejem i z Danielem w nocy, to zawiesiłem się i nie zauważyłem, że jestem na H. I tro, trochę go przypaliło.
Teraz, Pawle, pojedziemy w lewo. Jak będzie rozwidlenie jakieś. Ale to jeszcze kawałek.
Tu było przed chwilą. Tu była droga jeszcze.
Nie, nie, jeszcze nie. Nie, jeszcze nie.
Ale pogoda, wow.
A u Daniela pada.
<laughs> Mówisz, Kamil, że nawigacja się zapisuje w historii całego traka, tak?
Ta, czekajcie.
Przejechanego. O, super.
A później, no dobra, później przyjedziemy z prawej. I jak jeśli uda nam się tutaj taką pętlę zrobić, o której myślę, i pojedziemy dalej prosto wtedy. No Garmin, mimo że nie zapisujesz traka, no to on, wiesz, w historii jakby podróży sobie to zapisuje.
O, super.
I wiesz, ja te wszystkie traki, którymi jeżdżę i które mam zrobione, to mam cały czas na mapie na różne kolory, nie? Także ja już teraz, ja już teraz jak jeździmy po Lubeni, nie planuję traka, tylko po prostu patrzę sobie na Garmina i tak patrzę.
Aha, okej, czaję. O.
Tak sobie łączę sobie, wiesz, gdzie tu przyjechać, co tu jeszcze zobaczyć ewentualnie.
Co przejechane, no rozumiem. No. O.
Dlatego Dzisiaj mieliśmy takie, no, no fajne te tematy. W tej Wysowej Zdrój było zajebiście. Tam było tak lajtowo, ale widoki k***a zajebiste, nie?
No.
Tam przyjechaliście szczytem tej górki z Błażejem?
No, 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 tam tylko parę momentów było takich, to, to musieliśmy się cofnąć, bo byśmy się mogli sturlać, ale...
No, no widziałem, widziałem.
Tam ta góra Jawor, pamiętasz, Paweł? To taki szczyt totalny, nie?
Tak, tak.
Ja bym tu poszedł w prawo i w lewo.
Ale ja mam to, ale ja mam na mapie.
A, tak, tutaj, Kamil, tu po prawej jest ten, tu po prawej jest droga.
Tamtą?
Tak, tam jest droga, no.
Tu też chyba, Paweł. Chociaż nie wiem, bo jestem taki kuźwa szeroki, że
Szeroki w barach?
W dystansach.
jestem człowiekiem z ogromnym dystansem. No tak, tylko czego żeśmy zboczyli, kuźwa, znowu?
Bo ja ci mówiłem w prawo i w lewo.
Tak?
Kamerkę se tył przetrzyj, no.
Y, jeszcze kawałek chyba. Ład mi się rozjeździł, przestał skrzypieć.
W końcu.
Paweł, ty masz jeszcze opony ohoho z tyłu, kurde. Ja już tu mam...
Tak, z tyłu, no, taki w miarę, mimo że ja troszkę driftuję, nie?
No wiem, wiem, widziałem.
Nawet po asfalcie.
Tam.
Traka mamy tam. Ale tutaj mamy taką pętlę jeszcze dookoła. Jedź, Sławek, sprób, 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 no, sprawdź sobie ją.
Do sprawdzenia.
Jedź, Sławku. Pyrkosz, pyrkosz, a nie jedziesz. No, tu będzie zjazd.
No jest, jest.
No to później będziemy znowu pod górkę, tylko chyba z drugiej strony. No to ciekawe, zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Ale ładnie, ale ładnie, panie. Wszystko co ładne, to zakazane.
No ten las jest mega, kurczę.
Kawał zjazdu, ale tu byś też fajnie podjeżdżało.
No.
Jakby było tak zajebiście grząsko, to tu wiesz, byś dar, dar na ogniu, na gwizdku trzeba by lecieć.
No. Dobra, tu mam dwie dróżki, trzy dróżki.
Najlepiej prosto.
Jedna. Ja bym pojechał tam. Bo tutaj jest taki wąwozik. Wygląda.
Sławku, Sławku, w prawo tutaj, tak, tędy, bo to zjeżdża chyba, nie?
No, no. Tak, oba zjeżdżają. Ale hupa, cholera. Chyba położył ktoś.
Wiecie, co jest najgorsze w czymś takim, jak teraz jedziemy? Jak to lewo...
Zawrotka, kurwa.
Nie, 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 ale jak, jak prawe koło, wiesz, coś złapało kierownicę maksymalnie w lewo, to wtedy jest to, co się ostatnio stało Danielowi.
Tak, te, tak.
O. Jest teraz ciekawe.
No ja tak dzisiaj w tym obozie dzisiaj tak miałem, tylko że się...
Ej, bo powoli, trzymajcie pauzę, panowie, bo jest ciekawie, jest fajny zjazd.
Co? No ale poczekaj.
Kolejna tak bardzo przechodzi w lewą stronę.
No to poczekaj, może poczekaj na nas, żebyśmy cię widzieli, wiedzieli, o co chodzi. Ale ty wiesz, bo ty, bo ty też za szybko to robisz, bo gruntem, żeby było bezpiecznie, to jest to robić jeden na godzinę, nie?
No to jadę jeden na godzinę.
Bo jak wpadniesz, to... <laughs> To o tym mówiłeś?
To się nie nagra. No, tu gdzie teraz jestem. Ta, kolej, ta kolejna schodzi w lewo bardzo.
Nie, to jest...
I tam jest kur... A tu, o, o, o szlak, tam na dole jest jeszcze ciekawie.
Czekaj, Sławek.
Sławek, ale ty tragedyzujesz tak, chłopie, że boję się jechać tam, naprawdę, kurwa, nie?
No, ja, ja też się boję, co tam nas czeka.
Kurwa, dro, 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 tak, tak, droga jest, chłopie, tak lajtowa, a ty tak, chłopie, trage, tragedię robisz, że, że ja się boję, kurwa, tam jechać, chłopie.
Nie, jest okej, dobra. Teraz nie, możecie jechać spokojnie ze mną.
Wiesz, byłoby niebezpiecznie, jakby w którąś stronę była skarpa w dół, nie?
Dokładnie, to wiesz, a tutaj, chłopie, co, co by się nie stało, to ewentualnie
No trochę...
To tylko
Teraz,
teraz,
plastiki.
Miśki, teraz nie, nie wiem gdzie jechać, bo jest w lewo, jest dróżka przez rzekę.
teraz trzeba... Ja też nie wiem na razie, gdzie jechać, czekaj, kurwa, Sławek, spokojniej, no. <laughs> Za dużo byś chciał, kurwa, wiedzieć naraz, nie?
W prawo chyba, nie? Jedziemy.
A, no nie, bardziej lewo, w lewo, bym, bym powiedział, że, że no.
Okej, czyli, czyli źle pojechałem?
Ale jak się jedzie tą kolejką, tak jak teraz, nie?
Skręci.
To trzeba cały czas pilnować, żeby ta kierownica w lewo nie
No.
Tak, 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 trzeba.
pociągnęła. Bo jak pociągnie, to ciągnie, chłopie, i koło cię skręca i przeskakujesz do przodu, nie?
O to mi chodzi.
Sławek, ile ty dzisiaj więcej kilometrów zrobisz przez to zawracanie?
No.
Ile wstecznego, kurde. Chciałem przez ten strumyczek przejechać, się czepiacie.
Fajny zjazd, fajny zjazd był, fajny.
Bardzo fajnie.
Tylko że też...
Czyli teraz pojadę w tą stronę, tu też zawrócę.
Ale poczekaj.
Sławek, jak ty tam widzisz z tamtej z perspektywy już?
Stąd, tutaj.
No.
No są kolejne trochę duże na tej zakręcie, ale na zakręcie powinno się wyjechać. Próbować?
E, a tam, gdzie byłeś, to było coś, czy nie?
Czy, czy tam, gdzie byłem wcześniej, tam jest fajna droga wzdłuż strumienia, równiutka.
Wiesz, no nie wiem, no to możemy próbować tutaj, tylko tak to wygląda dziwnie bardzo.
Tu, tutaj na prawo? Tędy?
No tak, dla mnie to wygląda trochę dziwnie, nie? Bo nie wiemy, co tam jest też, nie?
Kamil, jeszcze do tyłu, śmiało.
Mogę?
Tak.
Eee...
Dawaj, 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 śmiało, śmiało.
O.
Paweł, pojedziesz pierwszy? <laughs>
<laughs>
Ja jestem ostatni teraz. <laughs>
Tak. No jest podjazd. Jest okej.
Ale
Kolejtowy, no.
bez żadnych kolejnych jakichś nie wiadomo jakich, tak?
To są kolejne, ale kamienie w kolejne, więc...
Spoko.
Nie no, tym, tym podwoziem.
Jechać za wami?
Jedzie spokojnie.
Tak, tak, tak. Ty, Sławek, po prostu najlepiej nic nie mów, tylko kurwa jedź, bo, bo jak ty cokolwiek mówisz, to po prostu brzmi to tak, jakbyśmy kurwa mieli walczyć na Ukrainie, na wojnie tymi kładami, nie?
Nie. Eee,
Tylko tutaj eleczka i ogień w miarę taka prędkość.
oj, odbiłem. Tam dalej idziemy w górę?
Tam byłeś, nie? A tam jest droga?
Nie, nie wyglądało na drogę.
Tak, Paweł?
No to, to generalnie tam powinniśmy bardziej jechać, no ale...
Paweł?
A ja myślę, że po prostu powinniśmy tam pojechać, gdzie Sławek był przedtem, nie? Tam przy tym strumyku, ale no nie, nie wiem.
Aha.
Zobacz, Sławku, czy tam coś jest, bo tu w prawo jak pojechałeś, to nic nie było teraz, tak?
Nic nie było, no, tutaj jest jakaś wycinka i droga idzie lekko w prawo. A ja jej czułem pod, na podjeździe, bo to, o tą blachę mi kamienie waliły, wiesz.
Tak, tak, bo tam było kolejne takie jeszcze to kamieniste, skaliste było.
No.
Ja, ja też chyba...
Nic, no ta droga idzie, ta droga idzie wzdłuż wąwozu tutaj, w tą stronę. Co to kombinujemy?
E, wydaje mi się, że się musimy wrócić jednak.
Tam na tym przez strumień, nie?
I tam, i tam na tym strumyku pojechać tam, gdzie ty byłeś za pierwszym razem, wiesz?
No.
Ty którą jechałeś, Sławek, prawą czy lewą?
Lewą. Bardziej lewą.
A, tutaj uje... jazz podem jak złoto.
O. No dobra, ja już jestem.
O tu jest taki, o tu są takie kamerdolce dwa, na których można może ładnie koło właśnie pociągnąć.
No, był.
Tu, gdzie ja teraz jestem.
Tak, tak. Z tamtej strony jeszcze jakby jechał.
To, to, tak, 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 tak. To idealne jest na to, żeby kurwa po, wrywało kier...
Rozwalić oponę, felgę.
Tak, tak. Wszystko.
No ja tutaj trę pługiem.
O to, to na pewno.
No ja też przetarłem to zdrowo.
Zdzieram, zdzieram yy,
Ja mam niżej.
<laughs>
No nie.
wierzchnią warstwę.
Dla potomnych.
Ale czasami ty, ma, ty masz gorzej, Paweł, bo jak ci kurwa złapie przód, to fikołka jebniesz, nie?
Tak.
I tu przez strumyczek i dzida w lewo, nie?
Oby nie do góry.
Dobra. No i tutaj ta droga powinna się połączyć gdzieś tam z czymś.
E, to widać, że to jeżdżone było.
Tak. Ale tu jest bardzo fajny teren do takiej, do takiego treningu, jakby ktoś chciał, żeby się pobawić.
Tak, no po, powoli gdzieś tam właśnie te trawersy różne.
Tak, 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 tak. Tylko, tylko ciekawe, czy by tutaj nikt się zaraz nie...
No.
No, chociaż to jest daleko od zabudowań raczej też, nie? Jakaś cywilizacja chyba, nie?
Coś tam jest, jakieś domki. Tak, na podwórku kogoś wyjeżdżamy.
Nie, na podwórku nie powinniśmy raczej wyjechać.
Nie, droga widzę, że jest.
Raczej koło podwórka. Tak planowałem, że chciałem ominąć podwórko.
O, tutaj patrzcie, jest dróżka. Powinniśmy tędy wyjechać. Czyli na prawo tam na górze.
Gdzie?
No tutaj. Widzicie? Też jest fajny taki wąwozik.
To jedź tam, narysujesz dla potomnych.
O.
<laughs> Tak, to jest droga, Sławek.
Tak, tak, tak. Bardzo fajna.
Tylko że płynie nią rzeka. Wow, spoko tu jest.
O!
Klimacik jest dobry i w prawo powinno być. Wow.
Asfalcik jest prawo.
Rzeka zabrała drogę.
No,
Na Śląsku gdzieś w jakiejś miejscowości, pamiętam, byłem i jest normalnie droga wyłożona betonami, przez którą płynie rzeka i normalnie dojazd na podwórko rzeką.
U, u Błażeja. Brawo. Będzie materiał na dwa sezony.
<laughs>
<laughs> O, o ile się nagrywa wszystko, nie?
No nie mruga, więc powinno.
No to wiesz, GoPro czasem mruga, a później jak jej da, dasz stop, to jest, stop, to się wyje, nie?
Tak. E, jak jechaliśmy z Danielem i z Błażejem, tam e, na Wilczą Wolę w zimie, na, przy tych takich mocnych śniegach, tam mi zamarzła.
No. Tak?
Po prostu tak, zamarzła całkowicie, ekran w ogóle nie reagował.
Tak, ale jeszcze wiesz, wiatr i wszystko. Chociaż, że, że ona swoim ciepłem się nie ogrzała.
No, no, no. Nie, nawet się przestało ładować w pewnym momencie, a potem kurczę, było, była informacja, że za zimno, a potem, tak, tak, e, a potem e, te, telefon to samo, e, a na koniec kurczę, ekran przestał reagować i było odzyskiwanie filmów, czy odzyskiwanie plików.
Tak? Naprawdę była? O, o. I odzyskał?
Odzyskał, no. Potem pan też kładem, tylko trochę innym.
I jakby prosto yy, spróbuj. A, bo my tam, tak, tak, prosto. Przedtem stamtąd jechaliśmy, stamtąd jechaliśmy.
O, czekajcie, może gościom trzeba pomóc.
Patrzcie, patrzcie, kurde.
No.
Marmurek ktoś wyrzucił.
Dawaj, pomożemy, no bo to...
Coś. Czym się pomoże?
Chodźcie.
Czym się to...
Uważaj, nie...
Spokojnie, Paweł. Ja, ja, wie, ja wiem.
No. <laughs>
Dawaj, Sławek, ty lubisz pomagać, masz dobrą linę.
Czekaj.
Sławek, Sławek, dawaj fura na tył, do tyłu. Na maksa.
To te, temu dopiero sklinowało, chłopie, kierownicę.
No.
A chyba se poradzili.
Poradzili sobie.
Nie wiem, co oni robią w ogóle. Wjeżdżają w kolejnę, kurde, nie wiem, czy to kolejną jadą. Oni chcą chyba na pole wyjechać, wiecie?
Dobra, to...
Dobra, to jedziemy.
Oni, oni się bawią, chłopie, lepiej od nas.
Dobra, idziemy, no.
<laughs>
Tak.
Ho, ho. A przedtem to nie pękło pode mną. No i my tu w prawo jechaliśmy. Ale teraz jedźmy prosto, tak, tak, bo kontynuujemy sobie, nie?
O, teraz prosto idziemy, tak?
Ale fajnie, fajnie, że to zrobiliśmy. Nigdy w życiu nie zjeździłem podczas wyprawy tyle dróg, których nie, nie znam, nie?
Tylko raz dzisiaj powiedziałeś, następnym razem.
No.
Dokładnie, dokładnie, także są postępy.
Zróbmy może taką krótką przerwę byśmy zrobili, ja też potrzebuję kask zdjąć, bo mnie łeb boli.
O, teraz nie bolało.
Można tu zrobić przerwę, jak chcecie.
No.
Ja też mógłbym chwilę nogi rozprostować, bo mnie już skurcz zaczyna w pachwinę łapać. Ale panowie, tu jest dużo dróg do zjeżdżenia. Tam tak w prawo taka fajna była, taka do przytulania też. Ej, a wiecie, że ja jeszcze... Dobra, załóż to, Sławek, bo zaraz będziesz milion pytań zadawał. <laughs>
No, możesz mówić.
Ja jeszcze mam jakieś koszulki dzikich ryjów, to raz.
To moją masz, masz Dudiego.
A dwa, a dwa to k***a, jeszcze nikt mi za nie nie zapłacił, k***a. Znaczy ja nie wiem, czy to jest droga, nie? To tylko sobie tak obczaimy.
To sobie podjadę. Ja tylko podjadę, zobaczę, czy jest sens jechać tu w lewo. Poczekajcie. No na razie jest, ale jeszcze może ten, się wstrzymajcie, co? Chyba tu się kończy to wszystko. To jednak w prawo powinniśmy tam pojechać na tym rozwidleniu, a nie tutaj, nie? No ale tam chyba nie było saper, nie? Co myślisz?
Nie, nie, no ja już wracam, nie widzę żadnego odbicia na razie. A chcemy tam zjechać, czy?
Chcemy.
No to możemy próbować, nie?
To próbujmy.
Próbujmy.
Może Sławek będę cofał? A nie, nie będę. Ale ja nie jadę pierwszy.
Dlaczego nie jedziesz?
Yy, bo jechać pierwszy?
Jedź, jedź, nie gadaj.
Paweł, Paweł.
Zaraz zacznę tego żałować, jak pierdoli.
Ty możesz, Paweł, porysować, bo i tak będziemy plastiki wymieniać.
No.
Ale to są ładne tereny, ja nie mogę.
Yy, w prawo? W prawo, nie?
Mm, nie wiem, chłopie, gdziekolwiek, kuźwa.
Albo zjedziemy w dół.
Tu chyba po prawej też jest równoległa droga, czy nie? W tym wąwoziku.
No, coś tam było.
Chyba była, bo było takie małe rozwidlenie wcześniej, no.
Było, było, ale nie widać jej teraz.
Czekajcie, ja sobie chyba na ja sobie dam na L-kę.
No tutaj to Sławek no piła.
Tak.
Chyba że gdzieś ominiemy.
Ryziu, Ryziu, piła. Mam piły. <laughs> O szlak, to kawał drzewa.
Wow, ale tu jest pięknie, chłopie.
No.
No, ale to nie, to chyba przerzucimy, wiecie? Bardziej we dwóch, w kilka osób.
O.
W sześciu?
Ale tutaj w prawo by już zjechał.
Jak, jak to wygląda?
Paweł, jak tam?
Przenosimy, czy, czy iść do was?
Dobra, damy radę, damy radę, chodź.
To czekaj, już idę.
Dobra, to ja też idę do was.
Ale że co, że przeniesiecie niby?
Tak, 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 przejdziemy.
Tak, tak.
Na razie jest dobrze.
A, nie, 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 do tyłu, do tyłu.
Nie, spokojnie, przejdzie, przejdzie.
No, no, przeszło ci, ale koło ci tak fajnie sklinowało, że wiesz.
Wiem, ale nie widziałem, nie sklinowało go za mocno, wiesz. Ale spodziewałem się tego.
A ja poszedłem.
To już bym na dwa nie wyszedł.
No to nie, nie, to nie jest fajny moment taki.
Tam nie wiem, gdzie droga prowadzi, trzeba będzie zobaczyć.
Nie. Podjedź, Paweł, zobacz, czy tam jest.
Nie, nie, jeszcze troszkę już prawie wyszedłeś. Wyszło ci. Wyszedłeś już.
No wygląda...
Przód ci wyskoczył.
Wiesz, bo ja teraz taką siłę używam na to wspomaganie, że nie chcę, żeby mi tutaj coś było, nie?
No.
Paweł, jak tam przyjdziemy?
Yy, wygląda, że tak, tylko tutaj może być jakiś tam delikatny problem, ale może nie, czekaj.
Może nie.
Może nie.
Ech.
Elegancko. Elegancko, tak. Dobra, możemy próbować.
Tak. Spokojnie.
Tu nie ma w ogóle drogi.
Jesteśmy tu razem wszyscy.
No czekaj. No Paweł, jak tam walczysz?
No.
Generalnie droga, droga będzie teraz zjazd, ale za jakieś sto metrów mam tak dziewięćdziesiąt w lewo. To nie będzie w lewo tu drogi na pewno.
Jest, jest w lewo.
Jest do góry.
Jest, ja mam drogę tutaj.
Tak? Wow. To jest droga stara, gminna.
U.
O.
Jestem.
O.
Ale, ale na, na całym gwizdku trzeba wyjechać, bo jest dość stromo.
To tylko ten kawałeczek jest stromy taki, tak?
Tak,
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
tak, tak, tak.
Proszę, no,
Dobra, Sławek, dawaj też.
No jedźcie dalej.
O.
Dobra, dobra.
Ale tutaj mamy przed sobą dużą górę, nie?
Jedź, jedź, saper, jedź, saper.
o.
<laughs>
Znaczy nie, najprawdopodobniej to będzie nawrotka.
Nie, dobra, nie ma, nie, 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 stop, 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 nie, nie chuja.
Nie ma. Koniec drogi.
Drzewa. Nie objedziemy, nie ma szans.
Koniec drogi. Wracamy.
Koniec gry.
Tak.
Ale czekaj, poczekaj, ale to podjedźmy przynajmniej tam, zobaczymy, zdjęcie sobie zrobimy.
Nie jest. Aha, okej.
Dobra, no to tutaj czekaj, ja tutaj na lewo wjadę.
Nie, ale, ale generalnie tam droga jest, tylko są drzewa, o to chodzi.
Tak, tak, jest dużo drzew.
Tak, nie ma szans przejechać, bo jest kurde ich za dużo, wiesz?
To znaczy nie wiem, ale droga będzie...
Podjedź saper troszkę, żebym sobie tam zobaczył, co tam jest w ogóle.
No.
Leży ze cztery drzewa złamane, wiesz?
No.
Pięć.
Droga jest, tylko nie ma szans.
Ale no, mamy ścianę przed sobą, co?
No. Wow, wow.
Jak, jakby nie było drzew, to by, to by był przejazd, tak?
I drzewami. Tak, to jest do przejechania, no.
No, tak, tak, jest do przejechania, no. Gdyby nie było drzew. Ale tam dalej leżą cały czas drzewa.
No tutaj też nie ma żadnego przebicia, ale tu są w ogóle zajebiste góry.
Tu, kurwa, tu lewą się nie da. Może na dole gdzieś znajdziemy.
Że tutaj?
Ameryka, dobra.
O, tam niżej. Nic nie sprzątają tych lasów.
Tu jakiś strumyk płynie.
Zwolna?
Poczekajcie, ja się tu... Tutaj też nic nie ma. No nie ma nic, panowie.
Nie ma, nie, nie widzę.
Tu nie ma szans, kurwa, na nic.
Kurwa, szkoda.
To tu nie ma, panowie, gdzie odbić w ogóle, nie?
Nie ma, nie, nie, nic nie widać. Ja się rozglądam. Wszędzie połamane drzewa.
Bardzo dziki teren. Tutaj była jakaś droga na bank. Tu chyba była droga.
A tu jest droga, tylko że kurde, no,
Ale nie, no za hardkorowa, ja wiem, wiem.
A tam w prawo mówisz, Kamil?
Tak, tak, no, ale to też... Tam pewnie zaraz do ściany byśmy jakieś dojechali, nie?
możemy spróbować.
Nie, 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 Sławek.
Nie, ja bym spróbował. To Kamil, skręcam.
A, a mógłby nie spróbował.
Skręcasz? No to zobacz.
Kamil, teraz w prawo, teraz w prawo skręcaj.
Ja?
Zobacz, tam w prawo, tam, no Kamil, nie Kamil, Sławek, Sławek.
Tam?
No, no.
O, tam mówisz?
Zobacz, tam dojeść tylko ten kawałeczek, tam jest.
Nie, bo tam dalej jest też ściana zaraz.
Tak mi się wydaje, że tam musi być ściana, nie?
No, tam nie będzie nic, no.
No, no, jedźcie, kurde.
Tak?
Nie ma szans, no.
Wracamy, no.
Technicznie
Ja się cieszę, że mi to L się zapięło. <laughs>
chyba cztery na cztery.
No, tfu, cztery na cztery, przepraszam. Tak.
Powiem wam, że tutaj to jest kurwa...
A to na, na lewo, kurde, za tym strumieniem nie ma picia?
Uważaj sobie.
Ale tam jakby tych drzew nie było i by to było przejezdne, to by była przepiękna droga. Chyba, chyba, chyba najlepsza w historii naszej w ogóle.
O.
Świetnie tam by było.
O. A dużo nie brakowało, cholera, tam tych parę metrów. Albo jedno drzewo takie, coś się...
Daniela i twojej piły. Tyle brakowało.
Tak, dokładnie.
Nie, co, co wy, tam było, było z pięć drzew takich grubych. O, to nie było sensu.
No, no.
Ile wam pokazuje, że dzisiaj kilometrów odkąd ode mnie wyjechali?
Nie, mam, kurczę.
Jakieś pięćdziesiąt, niecałe.
A tylko tyle? <laughs>
My ze Sławkiem prawie stówę już mamy.
Pewnie tak.
No tak, bo wy z Głogowa.
Cały czas Kamil prosto, czy szukamy jeszcze coś w bok?
<laughs> Nie, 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 jedziemy do domu, kurde. Tutaj zwolnijcie, bo tutaj będzie ten.
No, Daniela?
E, chciałem wam pokazać działkę Błażeja.
Dział, działka Błażeja.
A poważnie to kupił, czy? Czy na razie się zastanawia?
Co?
A serio kupił, czy?
Nie, no żartuję, ale, ale nasza działka.
A.
O tu w prawo.
A wprost teraz widać salon i dom. O tam, troszkę w prawo, nie?
Tu jest.
Tak.
A, ta, a tam, o kurde.
Chłopy, ja muszę pojechać Błażejowi działkę pokazać. Ja jestem na działce. O, tutaj.
Pojechał.
Ja jestem na działce.
Tam, żeby Błażej się wybudował tam, żeby z, z daleka pilnował. No.
Dokładnie, dokładnie, tak by było.
Tak samo.
A nie byle jaka działka, pięćdziesiąt arów ponad.
O kurde, kawał.
Z widokiem zajebistym.
Quadowy salon.